Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W trzydziestą pierwszą niedzielę zwykłą roku B Kościół daje nam do rozważenia w liturgii fragment Ewangelii według świętego Marka z rozdziału dwunastego, wersety od dwudziestego ósmego b do trzydziestego czwartego. W dzisiejszej Ewangelii do Jezusa przychodzi jeden z uczonych w Piśmie i stawia mu pytanie, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiada mu, mówiąc o przykazaniu miłości Boga i bliźniego. Kiedy czytam tę Ewangelię, przypominam sobie, jak przez szereg lat przygotowywałem dzieci do pierwszej Komunii Świętej. Wśród wymogów, jakie im stawiałem, prosiłem, by nauczyły się przykazania miłości Boga i bliźniego. I wśród tych treści, z którymi miały się zapoznać, nauczenie się owego przykazania na pamięć nie sprawiało im żadnej trudności. To przykazanie opanowywały z wielką łatwością. Gdy słuchałem, jak poprawnie te dwa zdania wyjęte z dzisiejszej Ewangelii recytują, to często myślałem, nauczyć się owych słów łatwo, skoro dzieciaki z taką łatwością je przyswajają, ale wcielić je w życie to już bardzo trudne. Zwłaszcza ten drugi wymóg, jakie owo przykazanie nam stawia. Będziesz miłował swego bliźniego, jak siebie samego. Wiadomo, kochać mamę czy tatę, brata czy siostrę, męża, żonę czy dziecko, to jest jak najbardziej zrozumiałe. Ale kochać męczącą teściową, przykrego sąsiada, złośliwego kolegę czy koleżankę z pracy, kochać bliźniego, który nas oczernia, może czeka na nasz upadek, źle nam życzy, jest nam złośliwy, czy ludzi przeciw nam nastawia, to zdaje się być nierealne. Ale popatrzcie, w tych dniach tak licznie nawiedzamy groby naszych bliskich zmarłych. Stawiamy znicz, kwiaty i co widzimy na tych grobach? Chrystusowy krzyż, Jezusa przybitego do krzyża.
A w tym krzyżu jest cierpienie, ale i miłości nauka, jak śpiewamy w jednej z wielkopostnych pieśni. Bo co zrobił Jezus na krzyżu? Zrealizował to przykazanie, gdy modlił się o przebaczenie dla swoich oprawców. I wtedy nam pokazał, że nie tylko wymaga, byśmy przykazaniem miłości żyli, ale On sam je wypełnił i pokazał, że ta miłość jest możliwa. Chrystus na krzyżu umarł za wszystkich ludzi bez wyjątku, nawet za tych, którzy nim dzisiaj gardzą. Pokazał nam, że przykazanie miłości jest możliwe do realizacji, chociaż bywa bardzo trudne. Nie brakuje nam jednak przykładów ludzi, którzy przykazanie miłości Boga i bliźniego uczynili programem swojego życia.
Tutaj ksiądz Mieszko. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, prześlij link do znajomego, a potem wróć tutaj i posłuchaj go do końca.
Jak nie wspomnieć świętego Jana Pawła drugiego, który w dwa lata po zamachu poszedł do więzienia, by przebaczyć zamachowcowi Ali Akczy i z miłością nad nim się pochylić. A Marianna Popiełuszko, matka błogosławionego księdza Jerzego, kiedy reporter Gościa Niedzielnego przeprowadzał z nią wywiad przed beatyfikacją syna, ona trzymała na kolanach zdjęcie zmasakrowanej twarzy swego dziecka po wyłowieniu z Wisły. A o mordercach swojego dziecka mówiła: ja im przebaczyłam, niech im Pan Jezus daruje. Najbardziej bym się cieszyła, żeby oni się nawrócili. Ja już im przebaczyłam. A więc przykazanie miłości bliźniego jest możliwe do realizacji, bo ono nie polega na amnestii, na zapomnieniu. Zadanych ran się nie zapomina. Doznanych przykrości z serca się nie wyrzuci. Nie ma takiego przycisku, który likwiduje urazy. Ale miłować bliźniego to znaczy nie karmić się nienawiścią. Miłować bliźniego to znaczy szukać dobra w każdym, nawet najbardziej nielubianym czy wrogo do nas nastawionym. Miłować bliźniego to umieć się modlić za każdego, także za tego, z którym nam nie po drodze.
Wszak, jak powiedział Bernard Häring, długi most miłości do Boga idzie do brzegu wieczności tylko przez kolejne najbliższe filary, przez miłość bliźniego.